Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pyszne danie z makaronem i hummusem. Ja tutaj wezmę makaron razowy, bardzo dobrze sprawdza się właśnie makaron pełnoziarnisty, ale można też sięgnąć po zwykły makaron, nic nie stoi na przeszkodzie. Do tego pomidorki koktajlowe, całość w bardzo smacznym sosie właśnie na bazie hummusu i pomidorków koktajlowych, coś wspaniałego, a przede wszystkim danie bardzo proste i szybkie do przygotowania, idealne na obiad czy kolację na ciepło. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli tak, to przepis i składniki podam jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie bardzo serdecznie zapraszam. A teraz zaczynamy. Zaczynam od tego, że hummus wyjmuję z lodówki. Do tego dania będę potrzebowała już gotowy hummus. Jak go zrobić, pokazuję w osobnym przepisie. Link oczywiście podam. To może być dowolny hummus, jaki lubicie, także smakowy. Ja tu mam akurat taki z masłem orzechowym i z chili. Domowy, tego jeszcze nie pokazywałam, ale jak mówię, hummus może być dowolny także w wersji podstawowej. On od tego przepisu, do którego link podam, różni się tylko tym, że tahini podmieniłam na masło orzechowe i dodałam tutaj dość sporo płatków chili. Dobra? Będę potrzebowała mniej więcej trzy czwarte szklanki, może jedną niepełną szklankę hummusu. Odstawiam go na bok. I teraz makaron. Mam tutaj troszkę więcej niż dwieście gramów makaronu. Ja biorę pełnoziarniste świderki i gotuję je w osolonym wrzątku według przepisu na opakowaniu. Makaron nie ma być rozgotowany, ma być ugotowany al dente, czyli taki przyjemny do jedzenia. I w czasie, kiedy makaron się gotuje, ja przygotuję sos. Na patelni rozgrzewam niewielką ilość oleju do smażenia. Można wziąć rzepakowy czy inny ulubiony, to może być także oliwa do smażenia. Mniej więcej jedną łyżkę stołową daję. Mam tutaj jakieś dwieście gramów pomidorków koktajlowych, one są już umyte i z grubsza osuszone. Dodaję je na rozgrzany olej. Posypuję solą oraz pieprzem, taką solidną szczyptę i soli, i pieprzu. Z grubsza mieszam i smażę na dość ostrym ogniu, co jakiś czas mieszając, do czasu, kiedy pomidory lekko pojaśnieją i puszczą sok. Potrwa to mniej więcej pięć do dziesięciu minut, w zależności od tego, jaką macie patelnię i jakie grzanie. Pomidory oczywiście będą parować, puszczą sok i właśnie dokładnie o to chodzi. Po prostu smażę je i co jakiś czas mieszam, żeby się nie przypaliły. Pod koniec dodaję mniej więcej łyżeczkę słodkiej papryki oraz trzy cztery ząbki czosnku. Jeśli nie lubicie czosnku, można dodać trochę mniej. Czosnek drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę. Całość dokładnie mieszam. I na tym etapie już tak rozgniatam pomidory, żeby one puściły sok. Dokładnie mieszam. Dobra, i w tym mniej więcej czasie makaron jest już ugotowany. Odlewam go teraz, ale zachowuję sobie mniej więcej pół szklanki wody, w której makaron się gotował. I do tej wody dodaję hummus. Dokładnie mieszam, tak żeby powstał z tego taki sosik. Hummus ma się dobrze rozprowadzić i tak jakby rozcieńczyć. I na patelnię dodaję odsączony makaron, rozcieńczony hummus, całość dokładnie mieszam. Wrzucam oliwki czarne lub zielone, posiekaną pietruszkę Z grubsza mieszam, doprawiam do smaku solą i pieprzem i gotowe. Można podawać. Podaję od razu, to danie jest najlepsze na świeżo, zatem nie ma co przygotowywać go wcześniej. Robi się je tak szybko, że po prostu od razu z patelni na talerze i można podawać. Na koniec można to jeszcze posypać tartym parmezanem i od razu podaję. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak sami widzieliście, banalnie proste, ale pełne smaku, pełne wartości odżywczych. No i naprawdę można się tym doskonale najeść. Gorąco zachęcam do wykorzystania przepisu i na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.